Siema, witam w piątym odcinku serii o One Blocku. Yy, bo bo yy, wczo- yy, wczoraj, tak, wczoraj yy, pozwoliłem sobie wybudować na tą wyspę i nie wiedziałem za bardzo, co z nią zrobić. Więc yy, wpadłem na pomysł, że zrobię mniej więcej taką jakby, jak się nazywa, yy, pas startowy, tak? Dobrze mówię? Pas startowy, się będę, się będę robił tak. Wiem, że to jest w ogóle nieprzydatne, ale nudzi mi się. I, i tutaj robię water skilla. Dobra, za sto kratek. I nie udało się, ale trudno. Yy, tak. Yy, no to yy, tam zrobię tylko wyrzutnię. Yy, tutaj możecie sobie zobaczyć, tutaj jest tak, tak, tak. Mogę to jeszcze oświetlić. Tutaj, tutaj. Dobra, to na początek to wszędzie sobie postawimy pochodnie, żeby to było jasne, jak, jak nastanie noc. Na przykład tutaj. Takie coś by się przydało. I, i to trzeba teraz jeszcze tam postawić. O Jezu. Tutaj, dobra, jest git. Yy, dobra. To jest chyba oświetlone. No dobra, to się zobaczy. Czy tutaj, tutaj, tutaj. <coughs> Sorki widzowie za zakaszlanie, ale jestem troszeczkę chory. Dobra, to poleciłbym skopać to drzewo, bo nie, zrobię, nie zrobiliśmy tego od paru odcinków. No ja nie zrobiłam. Bo oczywiście i tak mi się szybko nie ścięło też. Kończyło mi się. I zobaczcie, jak się szybko kończy siekiera. Przez te liście całe. I trzy, dwa, jeden po liście. Mhm, fajnie. Ja się nie wziąłem sobie ten, dodatkową siekierę. Będzie mi trochę łatwiej. Dobra. Eee, tak. I teraz trzeba to wszystko wziąć. O. Źle to zrobiłem, ale no cóż. Przynajmniej zrobię to od dołu. Ale baza się tutaj zrobiła. Dobra. Dobra, tutaj wchodzimy na samą górę, żeby to od góry zaczynać. Dobra, to by się przydało. O, ta sadzonka. Miło mi. A jeszcze to by się przydało skopać. O! O, już zachód słońca, dobra, jest git. Zach- Zachód słońca jest, czyli zaraz sprawdzimy, czy ile pochodni wystarczy.
Dobra, tutaj. Szczerze mówiąc, to wolę to drewno niż liście. Oczywiście w niszczeniu, bo... No bo no chyba wam widać, jak to działa. To jest to cały czas idzie w dół, nie? Dobra, chwilowo miałem jakąś sprawę do załatwienia. E, tak. Dobra, kopiemy, kopiemy. O, już się wznosi ten księżyc się wnosi. Dobra. To już jest już jeszcze trochę i to już będzie wykopane. I zobaczcie, jak to już mało brakuje. I o, dobra, perfekto. I ziup. Tutaj. Dobra. Spadły sadzonki, nieźle. Wchodzimy tą samą drogą. Dobra. Iść. No i ostat, ostatnia siekiera. Ona musi już przynajmniej w połowie wystarczyć. Przed chwilą był max, a teraz siedemdziesiąt pięć tylko procent. Te liście mnie denerwują. Panie Minecraft, zmieńcie to. Dobra, teraz już z główki, bo już mamy. Teraz sobie już tylko drewno kopiemy. Dobra, to jeszcze by się przydało wziąć. Tutaj tak, i tak, tak. Dobra, już jest trochę lepiej. Dobra. Tutaj, tutaj. O nie, ja chciałem teraz tam wejść. No i muszę podbudować się z deski. No, no okej, nie ma co. Dobra, idealnie. Czekaj, jeszcze sprawdzę z góry, jak te pochodnie postawiłem. No idealnie, wszystko jest, no tylko zła nie jestem. Ale to, to się za chwilę zrobi, jak już to drewno całe zrobimy. I teraz to. Sprawdzę, ile tego jest. dziewięć, dziewięć pniów, to to będzie spo i siedemnaście dębowych. Ja. Tego będzie tak dużo.
Dobra. Jeszcze raz wchodzimy. Tak, bum, bum. Dobra, jesteśmy. Dobra, już jest tego bardzo mało, już jest tego bardzo mało. Naprawdę. Naprawdę. Już tak się nie da. Ja cały czas po prostu spadam, cały czas. A ja tutaj, ja tutaj umarłem. Dobra, rzeczy są. Wchodzimy. Tutaj. Ja, no ja muszę to skopać. To, to chyba jeszcze ta siekiera nie wystarczy na skopanie tego. No chyba, że jakimś cudem... Yy, chyba, że jakimś cudem boskim to się uda. Dobra, to skopiemy. O kurde. Ach. No, cały czas mam pełno jedzenia, nie wiem dlaczego. Coś się miłego stało w tej grze. Jakiś bożonarodzeniowy cud. A nawet, a nawet raz trzech króli cud, tak? O kurde. Przez przypadek kliknąłem Q, nie zjedźcie mnie za to w komentarzach. A i jeszcze jedna sprawa. Jak coś, to nie umiem włączyć komentarzy. Nie wiem. Posiedzę nad tym po odcinku. Dobra. To mogę iść skosić. I tak jest chyba szybciej. Mhm, no. Może. Jakieś tam parę milisekund. No jeszcze to się, ale to się skopię później już. To jest chyba cud. Mi chyba starczy siekierę ta. Ale nie wiem, czemu się tak szybko kończy od siekiery. Jest tro, trochę niefajnie. Z, z, ze strony Minecrafta. Albo gościa od tego bloka. Dobra. Dobra, już mało mi zostało. Czuję się jak minecraftowy drwal. Ale nie w, nie w sensie, że y, taka kanapka na ciepło, <laughs> tylko drwal, drwal y, ten leśny, nie? Są dwa znaczenia jednego słowa.
Chyba mi starczy siekiera, co jest? I, i... No, nie starczy. Nie, czy starczy? No nie. Dobra, idziemy zrobić wszystkie, wszystkie od razu. Yy, surowce, tak. Mam tu patyki? Mam sporo patyków, dobra. Tutaj. Najlepiej cztery. Yy, gdzie mam? I tutaj cztery. Nawet więcej. Dobra, pięć. Może być. Dobra. No i mamy, będziemy mieć pięć sikier. Na, na zapas, nie? Dobra. Dobra, jeden, dwa, trzy. A, no pięć jest sikier, dobra. Dlaczego to jest ostatni zombie? Dlaczego to się tutaj... Kurde. Naprawdę? Dobra, nie, idę spać. Jednak na moim bloku się w nocy spawnują moby. Nie wiedziałem o tym. No ja emotikony. Się boję, boję się spojrzeć nawet. Co się tam stało. O kurde, oni mogą przyjść. Trzeba to zmienić. Chyba się to zniszczę. Dobra. To za to, to tutaj. Dobra. Tutaj by się jeszcze przydało, ale to ci dwie furtki i parę tam płotów. Dobra. Yy, furtkę, jak się robiło furtkę. Tak. Tak. I tak. A to dobrze myślę. O, schrzaniłem. Trudno. To przyłożymy tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Dobra, sześć dębowych płotów, jest git. Tyle chyba wystarczy. Czemu, czemu nie? Dobra. A tylko mnie opluj. Dobra, e, drewno, tak, drewno by się przydało. Ale to z, z tego sobie weźmiemy stack. Dobra.
O kurde. Nie, a tylko mi tu ucieknij. <laughs> Teraz nie uciekniesz. Dobra, tutaj, tutaj taki płot, żeby oni nie uciekli. Dobra, no i tutaj już możemy dać drewno wszędzie. A nawet deski. Widzicie, ja wam takie, takie tutaj wygody spełniam. A wy, a wy na mnie jeszcze plujecie. Macie aż panele z Ikei. No wiecie co. Dobra. Dokończymy ten. O nie, dobra, źle zrobiłem. I w koło Macieju. Tak. Czy to jest ten historyczny moment? Nareszcie to skopałem. Boże, nareszcie. Yy, dobra, teraz najgorsze. Może trzeba to teraz wszystko zasadzić. Tylko nie będę zasadzał wszystkiego, bo trochę tylko będzie. Dobra, w środku to się wytnie. Tak, tak. I siup. Dobra. Troszkę masz to urośnie. Dobra, tam już wszystko jest. I jest. Handlarz? Nie jesteś zwierzęciem. Dobrze, że mi uciekłaś. A tylko spróbuj mnie opluć. Dobra, teraz to wszystko sobie zobaczycie. Cały, cały obraz na teren. To wygląda wszystko. I no to na tym, na tym chyba skończymy ten odcinek, nie? Dobra, no to na tym skończymy ten odcinek. Siema. Ale teraz to prawdziwe siema.